Elolo trzy dwa zero, witam was widzowie już w trzecim odcinku z Minecraft Hardcore. E, tak, to jest już trzeci odcinek. W ogóle dziękuję wam, e, że tyle osób było na wczorajszym live. Dobyliśmy najwięcej osób, to chyba było jedenaście albo dwanaście podczas live'a, więc naprawdę bardzo wam dziękuję. E, I tak, jeśli chodzi o live'a dzisiaj, nie wiem, czy się odbędzie. Dzisiaj na pewno będzie odcinek z Fortnite'a. E, czy live będzie dzisiaj? Nie mogę wam obiecać, e, bo nie wiem, czy mi się uda. Mm, mogę wam obiecać właśnie, że będzie odcinek z Fortnite'a dzisiaj jeszcze. E, no. E, a, jeśli chodzi, bo mm, jeden widz ch- chciał być moim montażystą i ogólnie e, miałem załatwić z tym Discordem. Niestety dzisiaj mi się nie uda e, z tym podziałać. Więc mi się wydaje, że jak, jak oglądasz to, mm, widzu, który, który miał, który ty miałeś mi montować, ten, który, no, no, to w tym tygodniu postaram się wszystko załatwić, to powiem na odcinku jakimś, czy na live, jak to będzie wyglądało z tym Discordem, bo jeszcze po prostu dzisiaj nie mogę załatwić, bo bym musiał to zrobić, tamto, tamto, a nie mam za bardzo na to czasu, więc w przyszłym tygodniu postaram się to wszystko załatwić i będzie super. No i co? Trzeci już odcinek z Minecraft Hardcore. Mega się cieszę, bo on naprawdę po wczorajszym live jestem już tak super nastawiony. Naprawdę już wiem, że robię to dla kogoś. Jakby dostałem motywację taką od was. Jakby czuję, że robię to dla kogoś. Okay. Mm, nie chcę się tutaj zaraz rozpłakać czy coś. Ucieczka. Dobra, udało mi się. Chciałem zrobić skrzynkę jakąś, tylko stać mnie na jedną, a drzwi mogę zrobić. Nie, dobra, drzwi mi aż tak niepotrzebne, ale skrzynka by mi się przydała. Dobra, mam skrzynkę. Mam jedną wełnę, to jest najgorsze. Dobra, podkładam rzeczy, które mi się nie przydadzą na razie. E, czyli na przykład to wszystko. To na razie mi się nie przyda. No, no musimy trochę przeczekać tą noc. Najgorzej, że żarcia nie mam żadnego. Jedyne co mam do żarcia to to. Ja z tego żadnego żarcia nie zrobię niestety. Wiem, muszę <laughs> musiał ten dach dokończyć, bo on tragicznie wygląda. Mm. No. Dobra.
Jest jeszcze noc. Ciekawe, kiedy się dzień zrobi. No, widzowie, więc dwa odcinki dziennie. Eee, tak. Dobra. Kamień muszę nowy kilof sobie zrobić i siekierkę. Szlag, bo ja drewna nie mam. A zrobiłem kilof, miałem siekierkę zrobić. Ja jestem głupi. Nie wiedziałem, że mi nie starczy. Ale jestem głupi. Ja pierdykam, nie wytrzymię. Widzę, możecie pisać komentarze. Komentarze są włączone najczęściej pod filmami. O, coś mi się Minecraft przed, przez chwilę zwiesił. Dobra, no ja się boję. Się jakieś jedzenie znaleźć. Chyba będę musiał się poświęcić i zjeść to, bo nie wiem, naprawdę nie mam nic innego do żarcia. A to mi chociaż napełni. O! Udało mi się zjeść to fajnie. No i super. Trochę zjadłem, więc trochę mi się może życie odrodzi. Hmm, dobra, ile już mamy? Jest już cztery minuty, a ja jeszcze nic nie zrobiłem, bo jest noc, a ja nie mam łóżka. Jestem na hardkorze. A może zaraz się dzień zrobi. Fajnie by było. Chyba się robi powoli dzień. Więc dobra. Ja bym skraftował drzwi. Bo na razie bym zamurował, ale zaraz sobie skraftujemy drzwi. Zrobimy sobie takie drzwiczki. Je, Jezu. No, i od razu lepiej. Mamy drzwi. Chociaż dalej jest ciemno. Ja chcę już, żeby był dzień. Jezus. O, dzień się robi. Na szczęście dzień się robi. Zombiaku ty. Ha! Ale dzień się robi, więc nic już nie zrobisz zaraz. Bo już tam słońce wstaje, ja to widzę. O matko, podszedł mi pod drzwi. Nie wpuszczę cię. Ale dzień się robi, zaraz się spalisz tutaj. No cześć. Będę czekać, aż się spalisz.
No czekajcie, aż on się spali po prostu. Albo dobra, chodź na potyczkę. Kurde, bo ja mam je... półtora serduszka. To jest jakąś potyczkę z zombiakiem. Jezu, ja się tak stresuję, że zaraz zginę. Dobra, zamykamy. Nie wiem, czy już mogę wyjść? Już chyba jest dzień, nie? Nie, jeszcze nie wiem. Stresuję się, bo, bo mam lipę trochę. Dobra, jeszcze jest noc chyba, bo jeszcze potwory się nie palą. Może się boję. Patrzcie, ile mam życia. Nie mam nic do jedzenia w ogóle. Zero. O! Let's go. Palą się, dobra. Czy na moim dachu? Nie wiem. Dobra, muszę iść. Coś na, coś zjeść, bo nie mam nic do żarcia dosłownie. Być nawet kurok. Byle coś zeżreć po prostu. Już żarcia nie mam w ogóle. Siema. O, kurczak. Chodź proszę, kurczaczku. Ty, bo tam szkielet stoi. Ja tu się z kurczakiem leję. Ale dobra. Jest git. Trochę już zjadłem. Tylko nadal mi się życie nie odradza. Znaczy trochę mi się odradza już. Dobra, już mi się powoli odradza. Okej, no ja bym kończył już budować ten domek w końcu. Chciałbym. Czyli no zbierzemy sobie drewno. To na pewno. Szlak pająk. Pająka gdzieś słyszałem. Schowam się do domku. Ja serio się tak boję. Nie jestem pewny, że zaraz mnie, wiecie, ktoś zaatakuje i tak się stresuję strasznie. Dobra. Let's go. W końcu mogę siekierkę sobie skraftować. Więc będę miał czym bić potwory. I przy okazji mogę już wykańczać ten domek powoli. W stu procentach. Na razie ten dach był taki <laughs> zrobiony. Jest to, że nie miałem materiałów.
O, teraz już coraz lepiej wygląda, co nie? A i muszę żarcie upolować, bo stan... Mój stan jest na razie tragiczny. Więc trzeba tutaj... Muszę... O, szlak. Szkielet. Dobra, musiałem uciec, bo szkielet mnie zaczął atakować. To jest najnudniejszy odcinek chyba na świecie, nie? Dla mnie jest tak stresujący. Ale dla was jest pewnie mega nudny. Gość se przez, będzie przez dziesięć minut domek se przebudowywał. Dobra. W końcu go skończę w tym odcinku, chociaż... Dobra. I uwaga. Teraz będzie domek skończony. Jeszcze to rozkopać tylko. Położyć ostatnie deski i domek gotowy. Oficjalnie mogę powiedzieć, że skończyłem mój dom. Ale się cieszę. Udało się. Mógłbym jeszcze zrobić takie filary na przykład dookoła domu. To już planowałem zrobić. I przy okazji ubić też świniaka. O, piesek. Ty może mu kości mam. Ty, bo jak ja mam kości, to bym mógł go... Szlak, nie mam kości. No niestety. Co, no nie mam kości dla ciebie, sorry. Dobra, co ja chciałem? A, fi <clears throat> filary miałem zrobić. Chciałem zrobić, wiecie, żeby... Żeby ten domek lepiej wyglądał. Jakiś sztywniak. Dobra. To jest to drewno? Tak, to jest to. Dobra. Wykopiemy te drewno i z niego zrobimy, wykończymy ten domek cały. Dobra. Myk, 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 myk. Jeszcze coś takiego chciałem zrobić. I zrobić trochę, żeby to lepiej wyglądało. Czyli postawić podwójne drzwi. No. No i domek skończony. Mogę się tym pochwalić, że skończyłem mój domek. No i co, widzowie? Więc to było na tyle z tego odcinka. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. No i co? Widzimy się dzisiaj na odcinku z Fortnite'a. Cześć!